Siemanko widzowie, coś nam przerwało, dlatego będą dwie części odcinka, tak jakoś głupio wyszło. Ale przynajmniej nie trzeba będzie jednego długiego materiału wrzucać. Ale i tak może jeszcze jakiś inny tryb spróbujemy. Bo samo Battle Royale to w ogóle nie Fortnite, to może być taka każda gra. Oho. Dobra, lecimy. Dobra, kursorem. Gdzie poleci, to wysterujemy. Tutaj ląduje. Obok. Tak mi wylosował cel. I tylko w tym obszarze mamy wytrzymać całą grę challenge. Nie no, żartuję, ale tam musimy wylądować, bo tak oznaczyłem.
O matko.
A możemy później iść na koło kolej. O, szkoda, że nie zaznaczyłem, bo była akurat blisko. Dobra, lądujemy tutaj, od razu biegnę na stację.
No tu obawiam się, że może być ciężko. Ale tu jest jakiś lód w sumie.
Wiem, ale ja się cofam i biegnę tam. Na stację, na stację. To the station. Idziemy na stację.
Żebyś tam typów nie spotkał. Bo będzie tragedia.
Nie, nikogo tu na razie nie ma. Od razu kotwiczka. O matko.
Kotwiczka, no to fajnie. No nieźle, nieźle.
Kotwiczka. Wow, widzowie, ale lag.
A tu mamy beczki.
Ała, ostrożnie z panelami.
Beczki tu mamy, chodź.
Już. I jeszcze dwa bigi kupię. Dwa big pociągi. Aha, kupiłem jednego. No to trzeba jeszcze drugiego. Zaraz przyjdę. Ja i tak biga kupuję, więc niepotrzebne to jest. I am coming. Idę. O matko. Spaliłem stację.
No nie no, co ty żeś zrobił w tym momencie?
O matko. Ja chciałem tylko uderzyć auto, a cała stacja się spaliła.
Ciesz się, że mam rybkę.
Fail.
To żeś zrobił teraz, teraz mi szukaj leczenia.
Sfailowaliśmy.
Teraz nam szukaj leczenia.
Już. Spokojnie, tu jest automat, sam się uleczę apteczką. Ale tobie też coś kupię. Kupię ci jedną apteczkę dla ciebie, jedną dla siebie.
Dobra, tu na tej wyspie widzę jakiś lód, może coś będzie.
Dobra, ognisko.
Masz ognisko, ale masz dużo wiadomości, o mygy widzowie.
No. Normalnie.
Widzowie, jakim cudem
No. Ognisko i tu zaraz będziemy łowić ryby. <laughs>
łowić ryby?
No co mam i emy, nie?
Dobra, widzowie, idziemy, idziemy. Zasuwamy, bo ja tutaj widzę skrzynkę.
Łomatko, ile ryb.
O matunio! O matunko. O, ale pistolecik. Rzadkie, epickie, cały czas coś fajnego trafi. Epicka kotwiczka, rzadkie to. Karabin.
No, normalnie.
Very good luck. Dobra, łowimy.
Czemu ty masz taki dobry ten lód, no?
Łowimy.
U mnie tak fajnie to nie wygląda, mam tylko zieloną pompę. <laughs>
No nie bądź zazdrosny. No przecież takie fajne itemki to też możesz wydropić, trzeba poszukać.
O matko, ulepszona skrzynka.
No i teraz to jednak lak do ciebie wraca. O matko. Na rybek, serio.
Ja mam takich 5, mogę ci dać. <laughs>
Nie chcę.
No, dobra.
O, kolejna rzecz. Kurde, cały czas na rybki tutaj tylko pływają. Przy brzegu są same narybki i zwykłe rybki, płaszczaki. Ja lecę bardziej w głąb z tą wędką. Może tam coś będzie lepszego.
Dobra, kolejną skrzynkę mam.
No, a tutaj z kolei nic nie ma. No i kolejny narybek. Ja stąd idę, bo łowienie jest bez sensu.
Za dużo tych ryb. Kolejne pudełko z rybami tu jest.
Dobra, lecimy.
Dobra, można te starożytne slajdy, chodź tu.
Dobra, idę, idę. Cały czas mi nagrywanie mapkę zasłania i nie widzę napisu starożytne slajdy. Dopiero teraz. O, moja wyścigówka z Rocket Racing. Najgorsza, darmowa. Wstydzę się jej. Ona jest darmowa. Dlatego się jej wstydzę.
<laughs>
Uuu, lepszy celownik. Kolejna skrzynka.
Uhuhu, epicka snajperka.
Epiczkusia. Sium. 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 I zniszczona. Była skrzynka? Nie. O, dobra. Uuu. Rzucam tam, może ktoś się skusi.
<laughs>
No i po nic rzuciłem.
Dobra, może po prognozę burzy chodźmy.
No dobra, to ty idź, ale ja tu zostaję. Boję się.
No, nie, niedaleko to może mnie nie zabiją.
Biegnę. Już tam biegnę.
Dobra, teraz trzeba znaleźć strażników.
A zapomniałem, że w ogóle kotwiczką się można przyciągać. I tak chodzę na pieszo.
O, ma.
I tak.
No coś ich nie widać.
Po tej gierce możemy iść na inną grę. Na przykład na taką fajną, popularną grę Murder Mystery. Tajemnica morderstwa. To możecie znać z gry Roblox. Tajemnica morderstwa. O matko!
Gdzie są ci strażnicy? Ciekawe. Powinni być.
Tego kamienia się nie da zniszczyć.
Dobra, zmieniam zdanie. Jednak ja mam szczęście.
Tego kamienia się nie da zniszczyć. A jednak się da.
Znowu ulepszona skrzynka.
Trzeba w dobre miejsce trafić. Bo on ma dużo HP. Dobra, zniszczyłem tego potężnego kamieniaka.
Ja tu gdzieś strażników słyszałem. O, są.
O matko, ja tu mam epicką broń. Karabin snajperski żniwiarz. A nie, to jest karabin snajperski, a nie karabin maszynowy. Przynajmniej mam epicką snajperkę. O matko, jest ta karta burzowa. Popilnuj mi apteczki, tylko nie bierz.
Spoko, mam
A ja sobie wchodzę tutaj. Dobra, mam prognozę. Daj. Gdzie są te apteczki tutaj? Dobra. Tu jest jeszcze jedna. Dobra. To teraz gdzie idziemy? Do strefy może.
Gdzie idziemy? Do strefy idziemy. No, do strefy idziemy.
Posiadłość Przepychu jest kawał... Nie, baza buntowników jest w następnej strefie. Najdalej od strefy, a posiadłość rozrzutna Rivera to już tak na kraju strefy. Więc chodźmy tam, gdzie zaznaczyłem.
Jakieś auto by się przydało.
To jest Riviera, nie Rivera. Sorry widzowie, ale ja wszystko źle wyczytuję z tych nowych mapek Fortnite. Karłomne koleje, starożytne slajdy to akurat dobrze.
To się lepiej nałóż, bo zaraz nowy sezon.
Szermiercze sady. To jest rozrzutna, a nie rozrzutna, bo ja w końcu nie wiem. Jestem zgubiony. O, skrzynka, idę do niej. Nic nie ma tutaj. Okej. To ja stąd spadam. Dobra. Już tam lecę. O kurde, zagrożenie. Tam widziałem jakieś. A nie, to ktoś sobie po prostu przejmuje ten kubek. To mnie to na razie nie obchodzi. Chociaż mogę go zesnajpić. Zakusił mnie chłop.
O, typa mam. Dobra, leży. Ale gdzieś musi być drugi.
Widzę chłopa, który se przejmuje. Tam.
No i na pewno przyjdzie po kartę restartu.
Ktoś tu przejmuje, ale właśnie nie wiem kto. Tutaj nikogo nie widzę.
O Jezu, snajperka? Łomatko tyrolka.
Nikogo tutaj nie widzę, ale niby ktoś przejmuje. O kurde, leci strefa. Bierzemy rzeczy.
Co za spamer to był?
Spamer, no to ja się muszę przygotować w takim razie.
Łomatko.
Już tam lecę. Ja uciekam. Czekaj, bo tam idę ci pomóc.
Taki krzak.
O, widzę chłopa, o matko, ja go próbowałem zesnajpić, a on mnie też mnie zesnajpił. Jak? Jak ja byłem za drzewem. Dobra, chodźmy na jakiś inny typ Fortnite'a. Nie na Battle Royale, tylko może to Murder Mystery.
Dobra, to trzeba ustawić w takim razie.
Dobra, Murder Mystery. O, nowe tło. Ostatnio było bałwankowe. Publiczno.
A wiesz, że już są questy?
Ale w czym?
No w Murder Mystery.
Ale...
Questy, za które dostajesz coiny.
Uuu, ciekawe. To ja też zmienię skina.
No. Więc trzeba sobie wybrać questa. Jak się go zrobi, to dostaje się tyle, jest tam napisane.
Dobra, to ja biorę Arianę Grande.
O matko.
Team dziewczyny.
<laughs>
Team jas. Czarna babka i jasna babka. Cześć. Czy my jesteśmy w dwójkę? Jesteśmy w dwójkę, tylko nie to. Dałeś prywatną czy publiczną?
A nie wiem już, ale chodź tu zobacz.
Duration Click Grant 90. Increase your odds of... Kurde. O, większa szansa na bycie mordercą, to później to wykorzystam. A, bo jesteśmy w dwójkę, no tak. To już teraz nie trzeba, bo często będę. To jest walka taka 1 na 1. Tutaj.
No, widziałeś już te questy?
Questów jeszcze nie. Wiem tylko, że można zwiększyć swoją szansę na bycie mordercą.
No to zobaczysz, jak się skończy runda. No, jest coś takiego, no rzeczywiście było tam. No, gdzie jesteś? Zapraszam.
Wiesz co, jestem w sali, gdzie startują wagoniki.
O Jezu, czyli gdzie? <laughs>
No tam, gdzie jest właśnie ta kurtynka, za którą się gracz chowałem. Tutaj na ciebie cierpliwie czekam.
Aha. To ja tam nie mogę podejść, bo ty do mnie strzelisz.
Możesz.
No matko, boję się, no trudno. A ty za kurtyną jesteś?
Nie wiem. Może tak, może nie. Elo! O nie!
Elo?
Ale cię chciałem zaskoczyć.
<laughs>
Coś nie pykło.
No ewidentnie coś nie pykło. Teraz możesz zobaczyć na te zadania tutaj na wprost.
To jest w sklepie czy gdzie?
Tu.
A tutaj! Play 10 rounds. Ach.
I jak to zrobisz, to wtedy dostaniesz tyle monet.
Win as the murderer. Ja to biorę. Bo może wygram ze 500 coinów.
Ja już mam prawie na bumeranga, no.
Ej, ale to jest fajne, bo można grać ze znajomym na przykład i wygrać wtedy jako rycerz, żeby on ci się dał i dostajesz free coiny. Ale to jest nieprzemyślane normalnie. Widzowie, pamiętajcie, żeby dać lajka i suba. Bo to jest najważniejsze. To są najważniejsze rzeczy. O ty! Znowu. Znowu.
Łatwo.
O. Dla ciebie, niestety. 2-0.
I mam 500 coinów i kupuję sobie bumeranga.
Serio. A co jak następnym razem ja będę? <laughs> I będzie 1-2, myślę. Skoro morderca jest taki OP.
Ej, czekaj, co? Nie można tego samego dwa razy?
Aha, czyli jednak nie można farmić.
Aha. Bo ja mam napisane, że jest zrobione, nie? I drugi raz tego samego nie mogę.
No i jednak przemyślane.
Ja już wiem, gdzie trzeba iść.
Ej, co jest? Jestem niewinny.
Jak to?
Normalnie.
Przecież niemożliwe to jest.
Dała mi rolę niewinnego.
No przecież ja jestem szeryfem, no to jak?
No, ja też nie wiem.
No chyba nie. <laughs> No chyba jesteś tym na M raczej.
Nie. Serio, jestem niewinny. Możesz nawet do mnie podejść, i tak nic nie zrobię. Serio. Możesz do mnie podejść. Ja nic ci nie chcę zrobić, nie strzelaj.
No ale ja cię muszę zabić przecież, no bo tak to się nigdy nie skończy.
Mówię ci.
Zapraszam na środek.